No i jak, Pysiunio?
Grubasku, odstawiamy nasz dom.
It's over. No i słuchajcie, skończyło się. Nasz kamper wrócił do swojego miejsca.
Wrócił do domu.
Bardzo nam będzie przykro, będziemy za nim tęsknić. Był naprawdę cudownym kamperem. Słuchajcie, gdybyście kiedykolwiek chcieli wypożyczać kampera, to wadowscy kampery naprawdę mają super, super flotę nowych kamperów i bardzo dobrze działających. Oddajemy kampera, nówkę sztukę. Nie wiem, czy widzieliście Wilka z Wall Street. Tam jest taka scena, w której Leonardo DiCaprio po wzięciu pewnych substancji budzi się i mówi, samochód nawet nie draśnięty, a my widzieliśmy, co się stało z samochodem, więc tu prawdziwie samochód nawet nie draśnięty. Nasze ukochane świnka, bo tak go nazywaliśmy, ten kamper wygląda jak taka świnka morska, wrócił do siebie. Słuchajcie, jeżeli kiedykolwiek byście myśleli o tym, żeby wypożyczyć, wynająć kampera albo go kupić, to wadowscy kampery. Naprawdę to jest firma, która ma niesamowitą flotę. Ten sprzęt działa, ten sprzęt świetnie jeździ, jest sprawdzony i zawsze możecie liczyć też na pomoc serwisu tutaj. My byliśmy zachwyceni. No i tak, już jesteśmy w samochodzie, bez kampera, tęskno żal.
To prawda. I zawsze mam to samo wrażenie, przesiadając się do naszego samochodu, że jadę maluchem.
Ferrari.
<laughs> Czy mały.
<laughs> A ja myślałam, że taki zrywny.
A to też, ale że wiesz, patrzę w lusterko i w ogóle już się kończy.
<laughs> Tak, to prawda, że jak się przesiadasz z kampera do normalnego samochodu, to masz takie wrażenie, że po pierwsze jest szybszy, po drugie dużo, dużo mniejszy. A przecież nasz samochód do małych nie należy. Kochani, piękna to była przygoda, zdecydowanie za krótka, ale już się z Państwem z Wadowskich umówiliśmy na kolejny raz. Jak tylko pojawi się taki jeden nasz wymarzony kamper, taki turbo, turbo szał, jacuzzi, sala kinowa i sauna, to wtedy go weźmiemy do testowania.
Sauna? <laughs> I pojedziemy w nowe miejsce.
Do Antwerpii.
Ja wymyśliłem tutaj kraje.